Cześć, tu Ola i witam Was jak zawsze na kanale Polegytravels. Jakiś czas temu nagrałam film o tym, jacy są egipscy mężczyźni. Film okazał się dla Was ciekawy, ale dużo osób zwróciło mi uwagę, że mówiłam tam o bardzo pozytywnych cechach Egipcjan, a nie wspomniałam o negatywnych. Dlatego postanowiłam, że nagram jeszcze jeden film i właśnie opowiem Wam o tym, jakie wady mają Egipcjanie. Zachęcam Was, żeby zasubskrybować sobie kanał, jeśli ktoś z Was jeszcze tego nie zrobił. Bardzo pomaga mi to w dalszym jego rozwoju i dzięki temu też moje filmy docierają do innych osób. Powodem, dla którego w poprzednim filmie wspominałam o pozytywnych cechach Egipcjan, jest to, że ja w ogóle uważam, że nie ma czegoś takiego jak negatywne cechy jakiegoś narodu. Gdy myślę o takich typowych cechach Polaków, to też w pierwszej kolejności myślę o cechach pozytywnych i jeśli ktoś zachowuje się niestosownie, to na pewno nie jest to reguła, że każda osoba pochodząca z tego kraju zachowuje się w ten sposób. Ja publikuję o Egipcie dużo i widzę, jak ludzie lubią wrzucać Egipcjan do jednego worka i jak raz usłyszeli o Egipcjaninie, albo nawet nie Egipcjaninie, bo wystarczy o kimś z kraju arabskiego, kto okazał się oszustem, to już twierdzą, że Egipcjanie to oszuści. To tak nie działa i ja swoimi treściami nie mam zamiaru przyczyniać się do pogłębiania takich stereotypów. Ale z drugiej strony te pozytywne cechy Egipcjan, o których Wam mówiłam w poprzednim filmie, nie zawsze są pozytywne. Wszystko zależy od tego, jak na to spojrzymy. I dla mnie wiele tych cech może być właśnie negatywnych. Jedną z takich pozytywnych cech Egipcjan jest to, że są odpowiedzialni za utrzymanie rodziny. To mężczyzna ma pracować i zarobić na dom, a kobieta może pracować, jeśli chce, i pieniądze, które zarobi, są tylko jej i nie musi dokładać się do utrzymania domu. Bardzo to pozytywne, ale może doprowadzić do zachowań bardzo toksycznych. Zdarzają się sytuacje, że skoro to mężczyzna jest odpowiedzialny za utrzymanie rodziny, to nie zgadza się jednocześnie na to, żeby jego żona pracowała. Oficjalnie kobieta nie potrzebuje zgody swojego męża na podjęcie pracy, ale jak wszędzie zdarzają się związki przemocowe i jak na przykład mąż powie, że żona nie będzie pracować, to ona do tej pracy nie pójdzie. Ja na szczęście nie mam w swoim otoczeniu takich osób, ale takie sytuacje się zdarzają.
Podobnie jak na przykład to, że mężczyźni oczekują, że skoro oni pracują zawodowo, to żona będzie w 100% odpowiedzialna za zajmowanie się domem i dziećmi i sami w tych obowiązkach nie uczestniczą. Oczywiście dużo zależy od tego, jak się para dogada, kto czym się w domu zajmuje. Jeśli ktoś dużo pracuje zawodowo, a druga osoba w związku nie i decydują, że będzie zajmowała się domem, to okej, ale jeśli partner umyślnie ignoruje wszystkie obowiązki domowe i traktuje partnerkę jak służącą, to już nie jest w porządku. Także takie skrajności na pewno nie są okej, a to częściej kobiety zostają w domach i zajmują się domem. Bardzo często mężczyźni nie zgadzają się na to, żeby ich żona pracowała, właśnie dlatego, że boją się, jak zostaną ocenieni przez resztę społeczeństwa. Ktoś na pewno pomyśli, że ten mężczyzna nie zarabia wystarczająco dobrze, żeby utrzymać rodzinę, albo nie jest zbyt zaradny, żeby utrzymać żonę i dzieci i dlatego żona musi iść do pracy i jest to po prostu źle w społeczeństwie odbierane. Egipcjanie są też generalnie rodzinni i to też jest wspaniała cecha, ale gdy popada się w skrajności, to już wspaniała nie jest. Jeśli rodzina staje się na tyle ważna, że na przykład rodzice decydują o tym, jakiego męża lub żonę wybiorą sobie ich dzieci, a później jeszcze wtrącają się w to, jak ich małżeństwo wygląda, albo na przykład zanim ktoś podejmie jakąś ważną decyzję życiową, to konsultuje to z rodziną, to znaczy z rodzicami i na przykład rodzeństwem w pierwszej kolejności, zamiast z żoną lub mężem, to już nie jest tak fajnie. Ja osobiście nie chciałabym żyć w takim związku, gdzie partner zamiast konsultować coś ze mną, to pyta o zdanie swoich rodziców i mają oni cokolwiek do powiedzenia na temat naszego wspólnego życia. Dla mnie osobiście nieciekawie. Podobnie jest na przykład w kwestiach finansowych. To jest super w Egipcie, że Egipcjanie są nauczeni, żeby pomagać swoim bliskim, że wspiera się starsze osoby, kobiety w rodzinie. Natomiast też gdy popada się w skrajności, to nie jest to w porządku. Gdy na przykład ktoś ma już swoją rodzinę i na utrzymaniu dzieci nie zarabia wiele, a w pierwszej kolejności utrzymuje swoją rodzinę w Egipcie, zamiast zapewnić wszystko, co potrzebne swojej żonie i dzieciom, to na pewno nie jest okej. Na pomoc rodzinie też musi być kogoś stać, a nie można robić tego kosztem siebie, swojej żony i dzieci. Mówiłam Wam też, że Egipcjanie są bardzo towarzyscy i lubią spędzać czas poza domem, spotykać się ze znajomymi. To jest cecha pozytywna, chyba że ktoś jest introwertykiem i częste spotkania z ludźmi go męczą, ale może to też pójść w złą stronę, jeśli ktoś na tyle dużo czasu spędza poza domem, Że na swoją żonę zrzuca całą odpowiedzialność za zajmowanie się domem, dziećmi i ostatecznie więcej czasu spędza ze znajomymi na mieście niż właśnie z żoną i dziećmi. Wtedy to wcale nie jest fajne. Zajmowanie się domem i dziećmi to też praca i jeśli ktoś po pracy zawodowej woli spędzać czas na mieście ze znajomymi zamiast pomóc żonie we wspólnych obowiązkach domowych, to już na pewno nie jest pozytywna cecha. Egipcjanie są też bardzo gościnni i to, jak będziemy to odbierać, zależy od tego, z której strony tej sytuacji jesteśmy. Wyobraźcie sobie, że co weekend na przykład macie gości, a w tygodniu wpada do Was jeszcze niezapowiedzianie ktoś z rodziny i nic nie możecie sobie zaplanować, bo ktoś przychodzi z wizytą, nie uprzedzając Was o tym wcześniej. Jeśli zdarza się to sporadycznie, to ok, ale jeśli zdarza się co kilka dni, to powiem Wam, że na dłuższą metę to byłoby męczące. Bo oczywiście to nie jest tak, że ktoś wpada na chwilę i tyle. Trzeba coś przygotować do jedzenia i tak dalej, a zazwyczaj te obowiązki spadają w egipskich domach na kobiety. Jest to męczące też w drugą stronę. W Egipcie dużo czasu spędza się na odwiedzinach u rodziny, spotkaniach towarzyskich ze znajomymi. Czasami po tygodniu czy dwóch w Egipcie ja jestem autentycznie zmęczona takim maratonem wizyt. I gdybym mieszkała w Egipcie na stałe i codziennie miała takie niezapowiedziane wizyty, to nie byłabym w stanie funkcjonować i znaleźć czasu na nic innego. Mówiłam Wam też, że Egipcjanie są generalnie optymistami i zawsze widzą szklankę do połowy pełną. Bardzo to też widać w języku arabskim, to jak Egipcjanie nie narzekają, jak zawsze mówią, że wszystko u nich w porządku. Optymistyczne podejście do życia jest super i bardzo dużo w życiu ułatwia, ale powiem Wam, kiedy wśród Egipcjan jest to irytujące. Gdy macie w Egipcie bliskich i pytacie, co u nich słychać, a ktoś Wam ciągle mówi alhamdulillah, wszystko w porządku, a później się okazuje, że na przykład ktoś był w szpitalu i był chory, ale nic nie powiedział, bo przecież nie można narzekać i trzeba zawsze mówić, że wszystko jest ok. To jest naprawdę irytujące, gdy macie kogoś bliskiego, kto na przykład choruje i nie możecie się dowiedzieć nic na temat tego, jak się naprawdę czuje, bo zawsze słyszycie to samo, czyli wszystko dobrze, kullu tamam.
A czasem nie jest tamam i chcesz wiedzieć, jak jest naprawdę. I bardzo trudno jest takie informacje od Egipcjan wyciągnąć. Ostatnia cecha, o której tutaj chciałam wspomnieć, to, że Egipcjanie są głośni. Ciekawe jest to, że wiele osób uznało to za cechę pozytywną, a dla mnie jest wręcz odwrotnie. Ja jestem osobą, która uwielbia ciszę i spokój, a Egipcjanie nawet rozmawiają dużo głośniej niż my Polacy. Jak włączają muzykę, to też musi być głośno. Opowiadałam Wam kiedyś, że w Egipcie, w miejscu, w którym mieszkałam, nie dało się nawet w spokoju posiedzieć w mieszkaniu, bo ciągle słychać było hałasy. A to sprzedawca warzyw spaceruje między blokami i przez głośnik musi ogłaszać, po ile jest dzisiaj bakłażan, a po ile cukinia. Jak nie sprzedawca warzyw, to sprzedawca chemii. Jak nie sprzedawca chemii, to pan wyrzucający śmieci chodzi po klatce i krzyczy, że zbiera śmieci. Non-stop auta na siebie trąbią, zamiast po prostu zacząć przestrzegać zasad ruchu drogowego. Ten hałas jest wszędzie. I na kilkudniowy pobyt to jest jeszcze do przeżycia, ale na dłuższy czas dla mnie jest to zbyt męczące, bo tak jak mówiłam, ja lubię ciszę i spokój. A niestety Egipcjanie do cichych nie należą. Według mnie jest to akurat wada, ale oczywiście to zależy, jak kto na to spojrzy. To tyle na dzisiaj w temacie wad Egipcjan. Dajcie znać, co myślicie, co dla Was jest wadą, a co zaletą. A jeśli film był dla Was ciekawy, to zasubskrybujcie sobie kanał. Dzięki temu wspieracie jego rozwój. Z góry bardzo Wam za to dziękuję. Do zobaczenia.